Cześć, cieszę się, że wybrałeś właśnie kalistenikę. Zanim zaczniesz, powinieneś zrobić rozgrzewkę. Zminimalizuje ona ryzyko kontuzji oraz sprawi, że Twój trening będzie bardziej efektywny. Na początku zaczniemy od kręgów szyjnych. Skłony przód, tył, po 5 razy, na boki, po 5 razy, barki do przodu, do tyłu. Również po 5 razy przechodzimy do stawu łokciowego, w którym robimy wymachy w jedną stronę 10 razy, w drugą stronę 10 razy. Następnie przechodzimy do nadgarstków, odginamy we wszystkie strony. Wkręcamy żaróweczki przez minutę, schodzimy niżej do stawu biodrowego i lecimy 5 w jedną stronę, 5 w drugą stronę. Schodzimy niżej do kolan, robimy płytkie przysiady. 3 w jedną, 3 w środek i 3 w drugą stronę. Następnie staw skokowy. Krążenia w jedną stronę 3, w drugą stronę 3 i powtarzamy tą samą czynność przy drugiej nodze. Teraz jesteś gotowy do treningu. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w Playces. Bernard Barski.